A premier milczy.
Jest to po prostu ewidentnie znaczący zysk po stronie Federacji Rosyjskiej i znaczące koszty po stronie Polski. Jest absolutnie zdumiewająca postawa rządu polskiego, ten dyletantyzm, który, jak pamiętamy, był szokujący, jeśli chodzi o uderzenie dronów, ale też dyletantyzm chociażby z tą sytuacją, niepoważny sposób komunikowania strategicznego ze społeczeństwem polskim.
Bo od czasu, gdy balony z Białorusi wleciały do Polski, rząd Donalda Tuska niespecjalnie zdaje się zajmować sprawą.
Niestety takie jest pato państwo Tuska, kiedy rzeczywiście wlatuje 60 balonów. W mojej ocenie zgadzam się z tymi specjalistami, ekspertami, którzy mówią wprost o pewnego rodzaju testowaniu odporności polskiego państwa, ale również patrzeniu się na to, w jaki sposób działa komunikacja. No i jak działa komunikacja rządu. Sikorski milczy, Tusk milczy, Szłapka milczy, połowa rządu kompletnie się schowała.
Do dziś nie było oficjalnego komunikatu ze strony odpoczywającego w święta premiera.
Rząd Tuska może i jest na świątecznych wakacjach, ale przynajmniej Pałac Prezydencki wie, czym są komunikacja i odpowiedzialność za państwo.
Bo jak inaczej określić władze, które nie unikają zajęcia stanowiska w nawet drobnych sprawach, a milczą w wypadkach poważnych naruszeń bezpieczeństwa Polski, takich jak 60 balonów z Białorusi, a wcześniej sabotaże na polskiej linii kolejowej czy wrześniowy atak ruskich dronów na nasz kraj.
Polityka informacyjna nie może ograniczać się do infantylnych filmików i wygłupów w internecie. Przede wszystkim, pomimo wydarzeń z września, nie zrobiono absolutnie nic, by zwiększyć poziom odporności na tego rodzaju incydenty. Na wysokości zadania stanęło jak zwykle Wojsko Polskie.
Znowu doszło do kompletnego blamażu. Przede wszystkim jeśli chodzi o kwestię polityki informacyjnej. Ileż to było zapowiedzi, że po wrześniu tego roku, kiedy to w polską przestrzeń powietrzną wleciały rosyjskie drony, zostaną wyciągnięte wnioski, ta polityka informacyjna będzie skuteczna, ostrzeżenia będą wysyłane w czasie rzeczywistym. I oczywiście skończyło się na zapowiedziach i ta sytuacja jest tego idealnym dowodem.
Tym bardziej, że nie widać, żeby władze dostosowywały się do zmieniających się metod ruskich i białoruskich służb.
Celem jest sprawdzenie zdolności reagowania wschodniej flanki NATO na takie incydenty, ale również celem tej operacji jest to, by zobaczyć, jak działa polska i zagraniczna infosfera.
Nadal nie widać czegoś takiego, że polskie służby i właściwe osoby czytają wstecz, to znaczy analizują wszystkie te działania i próbują wyciągnąć z tego określone wnioski, ale także próbują odczytać.